Jesteśmy w M C M, tu jest winda kuchenna, a tu jest złom Niemark. Klikam, bo się boję, że mnie porazi. Tarlift. Złom. Nędznemu windziarzowi by się podobał ten wyświetlacz, ale mi nie. To ja jestem na parterze. Kurwa, ale złom. Śmierdzi tu. Przelotowy, duży, towarowy. Jedziemy na drugie. Wyświetlacz taki sobie. Szybki jest.
Piętro drugie.
Kurde, ale głupi. Ale głupi głos. dwa tysiące siedemnaście. Tarlift. Ale gwałtownie rusza. Minus jeden to się tu otworzy.
Poziom minus jeden.
Zamykaj tu. No i będą dwie nowe, dwie windy w tym. Tarlift, spółka cywilna. Parter.
Poziom zero.